Bardzo serdecznie dziękuję w imieniu moich koleżanek i kolegów, całego zespołu Muzeum Pana Tadeusza. To jest dla nas zaszczyt i mobilizacja do dalszej pracy. Powiem tylko dwa słowa może. Muzeum Pana Tadeusza jest częścią Zakładu Narodowego imienia Ossolińskich, najnowocześniejszą częścią. Mieścimy się w kamienicy pod Złotym Słońcem we wrocławskim Rynku. Jesteśmy muzeum narracyjnym, które, mówiąc najkrócej, ukazuje romantyczną ideę wolności. A centrum naszego muzeum jest oczywiście rękopis epopei. I to właśnie epopeja jest dla nas inspiracją do działań, w których staramy się prowadzić dialog z naszymi odbiorcami, ze wszystkimi odbiorcami, z tymi małymi i dużymi, z małych miejscowości, z miast. I staramy się to robić po to, aby stawać się, cytując wieszcza, tak jak Soplicowo, centrum polszczyzny, do którego Państwa serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo.